Witajcie w dzisiejszym odcinku, zagramy sobie Idle Heroes. Początek nowej serii będzie tutaj na kanale. No i to już będzie seria z Idle Heroes na prywatnym serwerze. Jest to bardzo ciekawa gra i chciałbym ją po prostu no, nagrać. No, krótkie omówienie, gra taka no fajna, mamy eventy, różne rzeczy, dużo do roboty. I ogółem no polecam zagrać. Pierwszy odcinek będzie wprowadzeniem takim i omówieniem eventów na publicznym serwerze. Tutaj spróbujemy. Na publicznym serwerze. Do tego mamy event Wishing Fountain Event. Bardzo fajny. Ktoś ma trzysta tych, to polecam losować. No, chyba że samo nie jest potrzebne, ale nie wiem. No jak kto będzie chciał. Shelter Mission, też bardzo fajny event. Już mam Ormusa z niego. Bardzo fajną postać. I jeszcze chciałem tego to Czegata. Jak ja to mówię na niego. Bo jest on też fajną postacią. Na pewno lepszą niż King Barton. No. I mamy dwa tygodnie Kowala. Monthly event. Tutaj takie. Cool eventy. No nie wiem. Taki mam teamek. Na razie, bo to jest nowy serwer. Już tydzień. O Jezu. Jak chcecie, to jestem na serwerze sześćset sześćdziesiątym szóstym i mam Busher palnik. Jeszcze nie wszystko odblokowałem. Ale myślę, że pierwszego wyjdzie. No, pierwszego będzie pierwszy odcinek nowej serii. Na prywatnym serwerze tutaj może też coś będzie. No nie wiem, jak będą nowe eventy albo coś ciekawego, to nagram. No i co? Ja myślę, że tak na wstęp, na pierwszy odcinek to będzie wszystko. Dziękuję za oglądanie. Pa i cześć. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, zasubskrybowania kanału, napisania komentarza i załapowania w górę. Ja dziękuję za oglądanie.